Nie ma.
Jak widzieliście, poprzedni mecz. Same ruskie. Mi się kurwa nie da grać. Zero info.
Ty, ja mam tam już trzech typa wyciszone.
Totalnie kurwa nic.
Ty też?
Więc no. Tak, ogólnie trzech.
A nie, dobra, już mam wszystkich. Ja ogólnie mam wyłączone.
Nie trafiam za łupy. Nie trafiam zawki. Trafiłem.
W końcu.
Kurwa, nie trafiłem. Byłem pierwszy do chuja. Z czego on mnie ściągnął? Z digla? Mhm, po chuju do raju. On dupsku. Jeciu. Dwóch jebłem. Dobra. Hello guys.
Hm.
Ruskie?
Да, да, здорово.
Ja pierdolę, no i na chuj pytałeś.
No i chuj. Kurwa, mogłem nie pytać, widzowie.
No raczej.
Zostawiajcie suba, lajka i dzwonka, żeby nic was nie ominęło i zapraszamy na nasze social media, linki w opisie. Go away, guys.
Było zapytać, czy polskie jest. I tak poszli, be.
Иди нахуй, guys.
Chuj wam w dupę, kurwa, niech se idą.
A, bomba wróciła, ruskie wrócił.
Cicho, morda. Jest coś. No patrz, jak mnie jebnęli, no nie, no, kurwa, usp do chuja, ja chcę uspa.
Patrz, jak mi jebnął. Co jest? Jungle. Jungle.
Ten.
Ojej. Ten gościu, co tobie tak mi zakurwił, odwrócił się i chyba to od razu dostałam.
A to nie mi, nie od tego dostałem. Nie zabił ten, co był w dżungli później. Ale obojga obiłem, kurwa, i gówno z tego wyszło. Go mid, guys.
Jesteś pojebany.
Na zajęcie poszedł granat. Chodź, Asia, chodź.
No przecież idę. Pierwsza idę. Jest coś.
Flash, flash, flash.
Jest coś.
Connect that short, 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 short. One jungle.
Tu connect, tu connect.
O Jezus! Chłop mi zakurwił.
Window, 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 window.
Short. Gościu. Nie dość, że gościu mi zajebał.
Да ну нахуй.
Nie dość, że gościu mi zajebał, to jeszcze przez niego nie mogę.
Dobra, idźcie na A, ja do was przyjdę connectem. Blue, go connector. Under, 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 come, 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 come me.
Kum kum. Andrzej kum kum?
Come, come. <laughs> Kurwa. Shift, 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 shift. One window maybe. And short.
Stairs.
There's that.
City.
Jungle. Jungle.
Nice. Go plant. Go plant. Ja pierdolę. A jak twardo jebanic
Trzymał, trzymał, kurwa, do końca. Muszę celownik sobie zmniejszyć trochę. O, taka kropeczka wystarczy.
Już kurwa ktoś coś się pyta, ale chuj wie co.
Jak po rusku to chuj wie.
Nie. Coś się zapytał, ale wygwiazdkowało go.
A.
To chodziło o coś do mnie. Prawdopodobnie czy jestem dziewczyną. Jest coś, maybe... Nurse?
Te, pod schodami, pod schodami, pod schodami.
Ja zobaczę, czy nie idzie nam po
Palace dead.
Mid and...
Andrzej, trzymaj tam.
Stairs, maybe stairs, maybe stairs.
Panie. Short, Andrzej.
A zdeznął mnie.
No tak, jestem sama na dwóch.
No wiesz, że jednego masz shorta i miał łapkę.
Не, не выходи, не выходи. Не выходи.
Plecy. Plecy ci robi.
Выйди.
A wupa.
A to nie. Robił plecy.
Nie robił.
Jak nie robił, kurwa? Słyszałem z pleców.
Przecież jedna AWP na mnie patrzyła na CT, a drugi rozbrajał chciał.
Tam jakby ci plecy, kurwa, robił.
Tam, że nie.
Stać mnie na awkę. Zagram chociaż nią raz, kurwa. Aśka, szybko... Dobra, nie.
Pałac? Pałac, dawaj pałac, dawaj pałac.
Ty nie rzucisz. Ty nie rzucisz smoka.
Nie rzucę.
Mida. Podchodź, ja trzymam.
Обоих стоит. Сразу выйди. Оранжевый.
Pod drewnem.
Не думай сразу, слева. Слева, еще слева. Внизу.
Patrzę dżunglę.
Под тобой.
Przyjmuję schody.
А там ну нахуй. Плент, выйди.
Plantuję na CT.
Оранжевый.
Jest, pilnuj mnie, no kurwa! CT masz.
Andrzej, wiem! Rzuciłam smoka.
Za późno.
No to sorry, że ty wcześniej... Oni sami siebie zajebali.
Mhm.
Bo nie plantować, zanim rzucasz smoka.
A skąd ja miałem wiedzieć, że ty rzucisz smoka, jak nic nie gadałaś nawet?
Bo podniosłam!
To mówisz takie rzeczy, że rzucasz.
Dopiero podniosłam. To od razu rzuciłam.
No ale to było mówić, że będziesz rzucać, kurwa.
Nie, nie. Andrzej, ty byłeś kawałek od tego. Od ty, żeby zaplantować.
Window and connect, window and jungle.
Car, one.
Go B.
AWP car.
One dead.
To oni się sami zabijają tam.
Two dead. Three dead. Jungle is clear.
Wchodzę, Andrzej. Trzymaj A.
Daj mi na...
Widziałeś!
Mam, wiem. Cofnął. Chyba kuchnia będzie. O, ale jebłem mu. Na co dałaś plant?
To nie ja, przecież ja zdechłam.
A na co jest plant? Widziałaś? Where is bomb?
Na niego chyba. Na apsy chyba. Dobra, uciekaj. Uciekaj. Pamiętaj, odwróć się.
Jakbym nie wiedział.
Jebnij mu.
Gdzie ty stoisz?
Mogłeś tym grać. Dobra, to chodź. Mogłeś grać i tak mi nie.
Ja WP nienawidzę, Aśka. To, że zrobiłem kurwa trzy fragi z niej, to no. Podchodź, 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 ja już ci flashuję. Idź.
Kto to rzucił?
Ja. Pilnuję CT.
Andrzej jest dżungla. I chyba connect.
Nie mamy paki.
Справа еще.
Kurwa, nie widzę.
Schody?
Фиолетовый, чё смотришь, ё-моё?
Mhm.
Oberwał.
Kurwa, ja nie widzę.
CT, CT. CT i
Ё-моё, фиолетовый, ты чё?
kody.
No i jest tu lipa.
Patrz CT.
Patrz tete, kiedy wiesz, że masz schody jeszcze.
Ale schody już cię nie widział z tej pozycji.
Widział!
Musiałby wejść głęboko.
No tak, ale ja go nie widziałam.
No trudno, ale to masz wyjście albo tu, albo tu, no.
Więc tak czy tak by mnie zabił i tak.
Dzięki. Chodź, pałac.
Jowo pałac.
Dobra, po cichu. Podchodzimy na głęboko po cichu. Tu chodź.
Планты, планты. Не зайди, не зайди.
Nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź. Schowaj się. Bo się cofają.
Nie.
Chowaj się.
Nie cofają się.
Słyszę tu. Słyszę, że biegli mniej więcej na B. Biega, patrz.
Czy widzisz...
I teraz. Cicho.
Бля, зачем?
Dżungla, dżungla.
Dwóch. Jeden connect, one connector, one jungle. Poszli już, poszli już, nie widzieli się. Poszli już.
Widzieli. No oczywiście, że widzieli.
Widzieli cię?
Co ty pierdolisz?
Ty się wychyliłaś ze mną?
Ja wychyliłam się pierwsza.
Kurwa.
Gościu, słychać cię z kilometra.
On shorta słyszy. Chyba.
Tak.
Słyszy shorta, no.
Ale jego też było słychać z kilometra.
Jak on z tego kurwa?
Short!
Short. And window.
Да, сука.
Nice try.
Ale mi nie idzie, kurwa, teraz.
No mi też w chuj nie idzie.
Kurwa, ja już w poprzednim meczu to kurwa dużo lepiej nam szło. Tobie gorzej? A?
Mogłem nie kupować nic, kurwa.
Pan gada?
Zagrać force, zagrać tego.
Gdzie wy chcecie?
Eko. Na B.
Dobra, chodź z nimi.
Зайди сразу, зайди, на Б зайди, на Б зайди. Слышно?
Kurwa, ktoś pierwszy. O Jezu. Bo jak ja widzę. Kar jest. O Jezu. O Jezu.
Cofnij z tą paką. Cofnij z tą paką.
<laughs> Nie, ja mam zamiaru tam iść.
Short biegnie. Short biegnie, cofaj.
Chciałam tylko broń podmienić.
Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
Pójdę tędy.
A, nie idź. Kurwa. Robią nas jak dzieci, no.
A co zrobisz? <laughs> Andrzej z tym? Andrzej się wkurwił. Andrzej się odpalił.
<laughs>
Nie no ja nie mogę skończyć.
Zabierzcie pakę ode mnie.
Dwoma fragami.
Ty czy pakę? Daj mi tego flesza. Kto mi zajebał flesza?
Nie wiem.
O ten chuj mi.
Плент оставь, плент оставь.
Please flash, please flash. Flash.
Нет уже.
Stairs and sandwich.
No kurwa mówię ci flash, kurwa to nie!
Andrzej.
Нет уже флеш, ё-моё.
No jest lipa, no. Macie schody i ten. No.
Да ну нахуй, как то?
Stairs and jungle.
Andrzej, jestem z tobą sam. A nie!
Mówię mu kurwa flash, to kurwa nie rzuca, no pierdolony pedał. Od roweru.
No, że ty kurwa tyle tym dostałeś i chuj.
Idź Asia na B.
Синий, не тупай.
No jak? Tłumacz mi jak.
No tu na pewno jeden na niego czeka.
Справа там.
No ja nie wiem. Nie wiem.
Ja zaraz tego gościa kurwa wyciszę.
Ten u nich ma 16 fragów.
Drugi 11 kurwa.
Dobra, daj mi tą kurwa AWP, Andrzej, chodź ze mną.
No jak mnie kurwa puści, nie będzie blokował śmieć jebany. Podchodź na blisko, podchodź, ja już flashuję.
Poczekaj. Andrzej!
Bardzo dobrze, bardzo ładnie.
Wypierdolę. No przestańcie mnie blokować. Kurwa, przy dżungli. Ta odnoga taka.
Давай.
No tam. Dobra, Andrzej. Wychyl na ten. Uuu, Andrzej. Chyba jeszcze jeden. Dobra, leży. Załaduj. Chylaj. CT jest. Andrzej, idź, CT. Na chuj ci to.
Żebyś miała pytanie.
Wychylając kurwa
Kurwa, ile tych AWP tu? 3 AWP.
Wychylając na gościa wcelowanego, kurwa, to sobie mogę gówno zrobić. Graj. Daj mi to.
3 AWP.
Na mida, na mida, na mida, go mid, go mid, go mid, AWP, go mid.
I czaisz, że wszyscy mają tego samego skina?
Иди, иди.
Hit.
Flash. Go.
Gdzie? Powiedz mi, gdzie on był. Wytłumacz mi, gdzie on był. A tu.
Short is
Short. Short and window. Two guys, window and one short.
Ё-моё, как ты пикаешь, ё-моё. Е.
Co on robi?